Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Królicza Strefa. Mamy godzinę ósmą piętnaście, a ja właśnie zasuwam po nowy nabytek. Także już teraz zapraszam Was do oglądania tego odcinka. No i tak, moi drodzy, udało nabyć się do hodowli samczyka. Samczyk tutaj jak najbardziej pasuje do tej młodej samiczki wiedeńskiej niebieskiej. No i ten samczyk jest również z lipca, bodajże jedenastego. Czyli niedawno skończył siedem miesięcy. Ja sobie go jeszcze miesiąc przytrzymam. Niech się oswoi, dojrzeje i będziemy go dopuszczać do samiczki. Oczywiście w dzisiejszym odcinku Wam go nie zaprezentuję, bo z prezentacją tego nabytku będzie osobny odcinek. Także w sumie to tyle. Samiec dość ładnie się zapowiada. Ładna, ciemna barwa. Myślę, że coś fajnego z niego wyrośnie. Także to tyle. No i tak jak zapowiadałem we wczorajszym filmie, że dzisiaj zważymy sobie poszczególne króliki. Ja sobie również na końcu zważę ten nowy nabytek, żeby sprawdzić sobie jego wagę. I żeby nie przedłużać, na pierwszy ogień idę po samczyka wiedeńskiego szarego. Jestem bardzo ciekawy jego wagi. No dzisiaj troszeczkę nam słoneczko będzie przeszkadzać, no ale nic na to nie poradzę. Dobra, lecę po pierwszego królika. No i mamy naszego szarego Wiednia. I ten pan nam waży pięć kilo czterysta. Także od dnia dzisiejszego króliczek wchodzi sobie na dietę. Będzie dostawał tylko siano i jęczmień, bez dodatku granulatu. No bo ma niestety troszeczkę za dużą wagę. Także gościu, mamy cię na oku. Teraz znieruchomiał pięć kilo czterysta, nawet z groszem. Także niezła maszyna. Idziemy po kolejnego. Kolejny królik na wadze to mój samczyk wiedeński niebieski. Skończone tutaj jest siedem miesięcy, a jego waga to jest trzy kilogramy osiemset. Ciężko to widać przez telefon. No mógł mieć troszeczkę więcej. Mógł już mieć yy, ponad te cztery, no przynajmniej te cztery kilogramy, no ale zobaczymy. Na dzień dzisiejszy jest to trzy osiemset. Myślałem, że będzie troszeczkę więcej, ale jakoś też tragedii, że tak powiem, nie ma. Dobra, idziemy po następnego. Tutaj mamy właśnie tą moją samiczkę wiedeńską niebieską. No i tutaj waga wskazuje cztery kilogramy sto czterdzieści, także jak najbardziej prawidłowa.
Ta samiczka naprawdę bardzo ładnie się zapowiada i czuję, że to będzie e, dobry materiał do dalszej hodowli. cztery kilogramy sto, no czterdzieści. Także tutaj waga jest jak najbardziej odpowiednia. Byłbym bardzo zadowolony, jeśli tą samą wagę miałby ten samczyk, którego przed chwilą żeście widzieli. No ale tak jak mówię, e, samczyk powinien się jeszcze wyrobić. Także z samiczki jak najbardziej jestem zadowolony. No i słuchajcie, ostatni królik, jaki tutaj wyląduje, to będzie samiczka wiedeńska szara. No i może na samym końcu jeszcze zważymy sobie naszego yy, samca wiedeńskiego niebieskiego. I w sumie jestem nawet ciekawy, jaka u niego jest waga, ale gwarantuję Wam, że ponad pięć kilo jest. Dobra, idziemy po samiczkę wiedeńską szarą. No i jest i ona, samiczka wiedeńska szara. Przypominam, zakocona dziewiątego lutego. Jej waga to cztery kilogramy dwieście dwadzieścia. Także tutaj sobie muszę to zapisać, cztery kilogramy dwieście dwadzieścia. Potem za trzy tygodnie sobie ją również zważę i do pewności będę wiedział, czy samiczka jest zakocona, czy też nie. Także tak to wygląda, waga jak najbardziej na ten moment prawidłowa. No i co? To idziemy jeszcze po samczyka wiedeńskiego niebieskiego i na dzisiaj kończymy. Jest i on. No i tak jak Wam mówiłem, że piątka będzie. I jest. <laughs> pięć kilo sześćdziesiąt. Także zobaczcie, ten samczyk wiedeński szary, jego waga no powinna być mniej więcej tak jak u niego. Czyli tam na pewno będzie dietka, bo jest zapasiony, nie powiem, że nie, maszyna z niego niesamowita. A tutaj nasz koleżka, bardzo ładna waga. No i teraz on będzie sobie czekał na nową samiczkę. Dobra, moi kochani, w dzisiejszym filmie to wszystko. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Jak się filmik podoba, łapka w górę. Zapraszam również do komentowania. No i to w sumie, to w sumie wszystko. Także życzę Wam miłej niedzieli i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć.